Ja pierdolę, kolejny dzień, kolejna sperma dziadka, co ja miałem kurwa robić? O ja pierdolę, przecież Cyberpunk wyszedł, no kurwa nie mam komputera ani PS6. Dobra, zapierdalam do MediaExpert zajebać PS6 z Cyberpunkiem hehe. Muszę jakiś samochód podpierdolić, bo Seba i dziadek mi zajebali wóz, który kupiłem od cygana za moją spermę. To jest z około 300 km stąd, więc muszę podpierdolić jakiś szybki samochód, albo motorek. Raz, dwa i chuj ty suko.
Ty jebany spermociągu, dzwonię po gliny a.
Za to kurwa teraz cię zajebie. Dobra, ja spierdalam, ale najpierw muszę sobie coś wpierdolić. Dobra, jesteśmy przy tym zjebanym McDonaldzie. Kurwa, czemu to wygląda tak podobnie jak ostatnia placówka? Ja pierdolę, te szmaciska tak samo wyglądają jak w tej innej ospermionej miejscówce, czy jakiś kurwa eksperyment tu przeprowadzają. Kurwa, ale zajebiste, więcej sobie wpierdolę hehe.
Dzięki za kasę ty kurwo, jak chcesz więcej wydać to ją wydaj u nas, bo jesteśmy tu kurwa biedni, nas jebany szefuniu jest zadłużony, że mu chuja odcięli.
Mam na to wyjebane w grube ostrane szmaciska. Dobra, ja tam im się wpierdolę i ich zajebie oraz podpierdolę tą kasę, którą tu kurwa trzymają. Mam nadzieję, że te kurwy mnie nie widziały, ale się kurwa nie odzywają, więc nie.
O kurwa, wypierdalać mi tu kurwa, bo ty nie masz upoważnienia, aby tu kurwa być, więc wypierdalaj.
Sam sobie wyrobiłem upoważnienia na tobie ty suko, ty też kurwa umierasz. Kurwa, zapomniałem, że te jebane kasy otwiera się cipką, a ja nie mam, to ja spierdalam. Kurwa, jestem za duży, aby tak przez to gówno przejść, więc kurwa muszę to obejść. Przynajmniej jakiś cygan nie podpierdolił mi tego motorka. Dobra, zapierdalam do MediaExpert nawet gdy jest kurwa północ. Jak będzie zamknięte, to tam im się wpierdolę. Dobra, powoli się zbliżam. Co to za jakieś ospermione miasteczko, nawet na tej jebanej mapie, którą podpierdoliłem mojemu nauczycielowi z podstawówki 18 lat temu, tam się kurwa wszyscy spuszczali, ja pierdolę, ale to było wtedy zjebane, dobrze, że z tego spermowiska mnie wyjebali. Kurwa, jeszcze zostało mi z około 30 kilometrów żydowskich. A ja zaraz się kurwa zestram z podniecenia, w końcu kurwa po 8 latach można sobie w tego jebanego cyberpunka zagrać, ja pierdolę. No dobra, kurwa, ale ten MediaExpert jest biedny, że jest kurwa zrobiony z drewna i kamyków, które pewnie podpierdolili. Muszę ładnie kurwa zaparkować, bo te jebańcy jeszcze odholują mi motor holownikiem motorów. Kurwa, nic nie widzę, że tu jest jakiś cyberpunk, tylko jakieś chrupki zrobione z spermy pelikana i ciasteczka w kształcie kutasa, co kurwa nie ma sensu, ale widzę jakiś komputer za złotówkę z procesorem Intel HUI 2077, pewnie jakieś nawiązanie do cyberpunka hehe. Kurwa, tylko jest tu jakieś żarcie dla tłustych grubasków, ja pierdolę, może na jakimś innym regale są, O, moje ulubione chipsy pasikonik wpierdala, chętnie podpierdolę hehe. Dobra, wziąłem z jakieś 5 hehe. O, bonitki twojej starej, też chętnie podpierdolę hehe. Kurwa nigdzie nie ma, dobra, zapytam się tego chuja co tam stoi. Ej, gdzie tu kurwa Cyberpunk i PS6?
Trzeba najpierw kurwa zadzwonić do nas i powiedzieć, że to gówno chcesz. Obecnie taki jeden ała.
Koniec tego pierdolenia. Dobra, pewnie te kurwy mają przygotowane do jakiegoś cymbała i za ladą chowają. Dobra, sprawdzę co tu jest. Kurwa jakieś zużyte kondomy, gumy spermusie, jakiś magazyn porno, o znalazłem, dobra schowam to do mojej pizdy i spierdalam. Pewnie jakieś gliny tu przyjadą, bo niby jakiś tutaj czujnik mają, więc spierdalam stąd jak najdalej do domku. Kurwa pewnie zaraz będzie padać i zmoknę, a ja na motorku zapierdalam, ja pierdolę. Noż kurwa wjebaną pizdę jeża zaczęło lać, więc kurwa zmoknę i się prawdopodobnie wyjebie. O kurwa chyba wiedzą, że to ja, więc ja jeszcze tych pedałków muszę zgubić, ja pierdolę. No dobra, udało się, tylko jeszcze jest trochę mglisto, to może pominę ten zesrany skręt albo źle skręcę. Kurwa ja go znowu pominęłem. Dobra, czas wyjąć PS6 i Cyberpunk z mojej pizdy i podłączyć do tego ospermionego telewizora przez mojego zjebanego umysłowo dziadka. No dobra, jak to teraz kurwa podłączę, bo coś te zjebane kabelki nie mogą się połączyć ze sobą tak jak mój stary z moją starą jak mnie robili hehe. Chyba podłączyłem, dobra, czas sprawdzić czy się włączy. Kurwa, a nic się nie dzieje, chyba coś zjebałem. A o kurwa chyba naprawiłem moimi kopniakami hehe. Dobra, włożę płytę Cyberpunka i lecimy hehe. No dobra, lecimy. O, coś się dzieje.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.